Jak z powodzeniem wysiewać rośliny jednoroczne w domu. Do tego wybrałem specjalną skrzynkę do siewu. Można użyć dowolnej skrzynki, ale ta musi być nieprzebita. Włożymy do niej skrzynki, te tacki, które znajdziecie, gdy kupujecie wszystkie swoje małe kwiaty, i napełnimy tę tackę ziemią. Więc specjalna ziemia do siewu jest ważna, bo zbyt bogata gleba, zbyt bogaty substrat może prowadzić do gnicia i po prostu nie uda się wysiew. Więc napełnimy nasze doniczki. Teraz mamy lekko wypukło. Więc tutaj są trzy tacki, co daje trzydzieści doniczek. Gdy skończymy, dodamy jeszcze odrobinę ziemi. Ziemia musi koniecznie lekko wystawać. Wiadra. Dociskam to deską. A ponieważ to jest dość delikatny siew, przesiejemy ziemię na wierzchu. Zawsze naszą ziemię do siewu bardzo, bardzo lekko, bardzo, bardzo drobno, aby zakryć zagłębienia, ponieważ w przypadku niektórych roślin jednorocznych będziemy mieli do czynienia z bardzo małymi nasionami, bardzo, bardzo cienkimi. A gdy skończymy, teraz będziemy mogli przystąpić do siewu, ale zanim zaczniemy siew, ważne jest, aby wyrównać naszą ziemię. Naszą ziemię do siewu, która jest drobna, żeby dobrze widzieć wszystkie doniczki, móc je odpowiednio rozmieścić i dobrze je oddzielić. W momencie siewu zacznę od wysiewania nasturcji. To są nasturcje olbrzymie, więc zaletą wysiewania olbrzymich nasturcji dość wcześnie jest to, że będziemy mogli je posadzić, gdy już nie będzie przymrozków, na przykład na balkonie, a tutaj nie będziemy musieli ich pikować, ponieważ są bezpośrednio w doniczce. Trzy nasiona na doniczkę to w zupełności wystarczy. A teraz kontynuuję z nasionami nagietka. Więc to są dość wydłużone nasiona. Nagietki, goździki indyjskie to nasiona, które są bardzo podobne. Różnica między nasturcjami a nagietkami jest taka, że nasturcje mogą zostać w tej samej doniczce, podczas gdy nagietki trzeba będzie pikować za piętnaście dni, trzy tygodnie. Zasada siewu jest praktycznie taka sama dla wszystkich. Tutaj mamy jaczabuł, więc nasiona są trochę mniejsze. Zrobimy to na oko. Dokładnie w ten sam sposób, w jaki zrobimy to z ignatami, mimo że to jest nieco większe nasiono. Więc liczymy około dziesięciu lub piętnastu nasion na doniczkę. Więc nie zapomnijcie, że to są nasiona, które później będą pikowane. A chciałbym tylko doprecyzować sprawę z niecierpkami. Duża różnica między nasionami niecierpków a wszystkimi innymi nasionami jest taka, że niecierpków, zwłaszcza nie chowajcie ich, gdy skończycie siew.
Teraz przejdziemy do nasion rudbeki marmelady. To są bardzo małe czarne nasiona. Zaletą tej odmiany rudbeki jest to, że to jest odmiana karłowata, którą możemy posadzić na obrzeżach rabaty, a roślina ta kwitnie na żółto. Podobnie jak w przypadku nasturcji, wysiewam hippomie, jedno po drugim, trzy nasiona na doniczkę. Więc tak jak w przypadku nasturcji, nie będzie konieczne pikowanie hipomii przed sadzeniem. Będą one pozostawać w doniczce aż do końca, aż do momentu, gdy już nie będzie przymrozków. I oto właśnie skończyliśmy nasz siew. Wyjmujemy cztery doniczki z niecierpkami, ponieważ nie mogą być przykryte ziemią i będziemy delikatnie przesiewać na wierzch, żeby dobrze i dokładnie przykryć nasiona jak najlepiej. Z naszą deseczką powoli i starannie dociskamy jeszcze raz na wierzchu. Przesuwam moje nasiona niecierpków ostrożnie i precyzyjnie. Podlewam z uwagą i cierpliwością. Więc będziemy spryskiwać wodą w temperaturze pokojowej w dwudziestej T. Na początku nawilżamy, nie przesadzajmy, a gdy wasze nasiona będą kiełkować, je oddzielić, przesadzić i wyjąć z waszej minisery. Więc to, co jest bardzo, bardzo ważne, gdy robimy siew w środku, to dobrze wystawić minisery do światła.